Podsumowanie tygodnia 15. Mamy już niedzielę, czas najwyższy na podsumowanie tygodnia. Czas dowiedzieć się, co się działo w branży elektronicznej rozrywki. A działo się dość sporo, a więc bez zbędnego przedłużania zapraszam na garść newsów. Zacznę od Nintendo i konsoli Switch. Jakiś czas temu Nintendo chwaliło się wysoką sprzedażą swojego najnowszego dziecka i na to wygląda, że nie ściemniali. Potwierdzają to niezależne źródła zajmujące się analizą takich danych. Switch tak dobrze się sprzedaje, że na niektórych rynkach zabrakło konsol w sklepach. Co może wyjaśniać większą sprzedaż w USA najnowszej Zeldy niż samej konsoli. Zostając jeszcze przy Nintendo. Jeśli jesteś zdolnym hakerem, to hydraulicy zapłacą ci spore pieniądze za odnalezienie luk w zabezpieczeniu Switcha. Chyba nie muszę namawiać dłużej hakerów, by podjęli wyzwanie. A teraz coś dla to znaczy dla fanów Gwiezdnych Wojen. W sieci pojawił się zwiastun ósmego epizodu zatytułowanego Ostatni Jedi. Film swoją premierę w Polsce będzie miał 14 grudnia. Do tego czasu na pewno jeszcze nie raz usłyszymy o Gwiezdnych Wojnach. Zostańmy jeszcze przy tym uniwersum. Do sieci wyciekł zwiastun Battlefront 2, na którym możemy zobaczyć mieszankę postaci chyba ze wszystkich filmowych odsłon tej sagi. I wszystko na to wskazuje, że tryb fabularny dla pojedynczego gracza będzie podobnie skonstruowany co ten z Battlefielda pierwszego. Pozostajemy jeszcze w kosmicznych klimatach. Jeśli ktoś z Was myślał, że nowy patch do Andromedy poprawia tylko animację postaci, to srogo się zawiedzie. Twórcy załadowali wraz z nim najnowsze zabezpieczenie Denuvo, które jak na razie nie zostało obalone. Czyli piratom nie zostało nic innego jak grać postaciami z krzywymi mordami. Prey dostanie demo. Pewnie wielu z Was zakrzyknie hurra, ale hola pececiarze. Nie dla psa kiełbasa i posiadacze blaszaków muszą się obejść smakiem. To trochę dziwne posunięcie i ciężko ostatnio wierzyć na słowo wydawcy, że wersja PC będzie dobrze zoptymalizowana i bez żadnych błędów. Okej, to co? Cofamy preordery? A teraz mam dobrą wiadomość. Sklep Microsoftu niebawem pozwoli zwrócić zakupioną grę niezadowolonemu z niej klientowi. To tak jak na Steam. Są oczywiście pewne warunki, które musimy spełnić, ale są dość przychylne graczowi i raczej dużych problemów z tym nie będziemy mieli. A więc tak, by grę zwrócić, musimy nie grać w nią dłużej niż 2 godziny. Przy dużych chrapach raczej nikt z tym nie będzie mieć problemów, bo grać dłużej niż pół godziny w taki tytuł to sadomasochizm. Kolejny warunek to 14 dni. Po upływie tego czasu nie będziemy mogli zwrócić gry. I zwrócić grę będziemy mogli po upływie jednego dnia po zakupie. Microsoft oczywiście zastrzega sobie, że może odmówić zwrotu kasy graczom, którzy nadużywają zwrotów. Niestety nie określono, co to oznacza nadużywanie. Z ostatniej chwili, w trakcie nagrywania tego materiału w sieci pojawił się oficjalny zwiastun Battlefronta 2. Poznaliśmy także kilka szczegółów o grze. Gra premierę będzie mieć 17 listopada, a tryb fabularny dla pojedynczego gracza będzie opowiadać o losach jednego z żołnierzy sił elitarnych Imperium. Czyli epizodycznego trybu jak w Battlefield 1 raczej nie uświadczymy w nowym Battlefroncie. W sumie to dobrze, bo szczerze mówiąc jakoś mnie on na dłużej nie przyciągnął do monitora.
I to już chyba wszystkie najciekawsze moim zdaniem wydarzenia z branży. Po więcej zapraszam na Facebooka. Pozdrawiam, do usłyszenia.